O!
Dzisiaj.
Zombie! Bije mnie! Chcę mojego braina!
Weź to żelazo i... No.
No mam! Złoto! Zawołaj mamę, że mamy złoto! Wołaj mamę.
Mama! No, ty jest!
Diamenty!
Ta, gdzie?
Diamenty!
Diamenty! Ty, ja cię obronię!
Wow!
Cześć, siemanko, jestem Vaster i teraz na dzisiejszym filmie na moim kanale. I słuchajcie, jesteśmy, uwaga, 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 z Kordianem.
Everybody just tu, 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 tu. Siemano, Eluwina. Siema, Vaster, co tam u ciebie?
I jesteśmy, słuchajcie, a bardzo dobrze. Słuchajcie, jesteśmy w Minecrafcie. W Minecrafcie,
I to na moim serwerze.
którego ja kupiłem.
Ale jesteś na moim serwerze.
I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku mamy tyle energii, tyle energii, żeby mama... Ej, czekaj, stary, bo mi mama może wbić, bo tak się drzemy. Ale dobra, nieważne. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie były różne pomysły, że będziemy jakiś challenge robić, czy coś, czy coś. Ale jeżeli będziecie chcieli taki filmik, to dajcie znać w komentarzach, to my zrobimy sobie jakiś challenge. A dzisiaj po prostu pokażemy wam, jak nie grać survivala w Minecrafcie. Bo jako iż ja jestem e-sportowcem w Minecrafta, gram całe życie, znaczy nie gram w gry, ja tylko w Photoshopie siedzę i tak dalej. Kordian sobie siedzi tam w nie wiem w czym. A nie! Przecież Kordian to zawodowy Minecrafter, sorry. O ty kurde.
<laughs>
Dobra, cięcie.
O.
Dobra, jesteśmy już po cięciu. Dobrze, także słuchaj, <laughs> no nie mogę.
No.
Także jeszcze na początku zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, tutaj macie czerwony przycisk subskrybuj, kliknijcie taki sam tam na dole, a wtedy będziecie mieć możliwość pojawienia się tutaj w 5 ostatnich subskrybentach mojego kanału. Również wpadajcie na mojego Instagrama, wpadajcie na Instagrama Kordiana, a widzisz Kordian, a i najważniejsze, wpadajcie do Kordiana na kanał, bo Kordian nagrywa tam ciągle Minecrafta, więc jeżeli chcecie więcej Minecrafta, to wpadajcie do Kordiana, a jeżeli chcecie po prostu jeszcze więcej u mnie Minecrafta z Kordianem, to dajcie znać w komentarzach jakiś challenge, który możemy zrobić, to my zrobimy, a dzisiaj po prostu z Kordianem weź mnie uderz. Dwa razy. Cztery, cztery, cztery razy, cztery, cztery, trzy jeszcze.
A po co?
No bo ja mam mało życia. Trzy, a bo ja się utopię.
Nie! Nie top się! O, dobra.
No i dzisiaj będziemy sobie robić szybkiego survivala, także lecimy. Kordian, jesteś gotowy?
Jestem gotowy! Tak jest, panie kapitanie!
Dobra, to co musimy zrobić?
Oho! Kto sobie pod domem ma dom? SpongeBob ciasto party!
<laughs> Dobra, Kordian.
Ej, Vaster, patrz, ale patrz, bo tu są dynie. Ja bym ci proponował nazbierania tych dyń, bo wiesz, co jest za parę dni?
Okej.
Wiesz, co jest za parę dni?
Co jest? Stary.
Cukierek albo psikus, a ja ci zrobię psikusa.
Ej, ja nie mogę niszczyć.
Jak to nie możesz liczyć?
<laughs>
Dlaczego nie możesz niszczyć?
Daj mi opa, opa mi daj.
Ale
Daj mi opa.
ty masz opa. O, możesz niszczyć, co mnie kłamiesz?
O, widzisz? No ale teraz mogę, stary. <laughs> Dobra, mamy dynię, no.
<laughs> Dobra, mamy dynię, ale patrz, no i słuchaj, teraz tak, musimy mieć żelazo. Wiesz, musimy mieć żelazo. To jest stary cel na nasz odcinek. Musimy zdobyć żelazo. Jeżeli nie zdobędziemy w tym odcinku żelaza, ja się nie ruszę sprzed komputera, dopóki ja nie będę miał żelaza.
Dobra, dobra, stary, a mam jeszcze pytanie.
Dobra, no.
W tą dynię czemu nie mogę założyć na głowę?
No bo właśnie nie mamy żelaza.
A, dobra, no to idziemy po żelazo.
No, więc musimy mieć stary żelazo. A wy, moi drodzy, jeżeli chcecie...
No to chodź. Chodź, idziemy do jaskini. Chodź do jaskini.
O, no dobrze, ale to nic nie ma.
No mów, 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 mów.
Ale wracając, a jeżeli wy, moi drodzy, też chcecie mieć taką dynię na łbie, to też możecie wyjść taką... Nie, dobra, <laughs> nieważne. Dobra, ej, Vaster, a chciałeś drzewo?
Dobra, musiałem założyć mojego softboxa, załączyć.
A, okej.
Dobra. Kordian, aha, bo my głupi jesteśmy, bo ja nie zniszczyłem drewna i ten. Już chciałem iść do jaskini.
No ja właśnie, stary, już miałem ciebie pytać, czy zniszczyłeś drewno, bo my chyba jesteśmy, my gramy w tego Minecrafta inaczej.
Nie, stary, bo ja w Minecrafta nie gram, ja nie wiem, jak to się gra, nie?
Ja w ogóle w gry nie gram, tak samo jak ty, więc to trzeba przyznać, że no...
No. Tak. No bo gry są nudne ogólnie, nie?
Tak, słuchajcie, gry zaniżają waszą inteligencję, taka jest prawda.
Znaczy nie no.
Popatrzcie się na mnie, ja grałem przez całe życie w gry, przestałem grać w gry pół roku temu.
Ale nie wyzywaj moich widzów. Znaczy...
Pół roku temu przestałem, zamknij łeb, pół roku temu przestałem grać w gry i już od razu mam plus 10 do inteligencji swoim wyglądem, po prostu inny człowiek, a po tym odcinku ja pewnie się zdemoralizuję i znowu będę robił jakieś dziwne rzeczy, będę wywalał drzwi z zawiasów, będę, no czyli no, niszczył twoje zachowanie społeczne, czyli że będziesz niegrzeczny.
Ej, ja mam pytanie, co to znaczy słowo zdemoralizuje? A, okej. Rozumiem, rozumiem.
No, więc no to nie bądźcie jak my, tak? No.
Nie bądźcie jak Kordian. Kordian się.
Dokładnie. Ej, mam miecz, stary, i ja widzę świnię. Ja z tą świnię tak zarżnę tą świnię.
Nie, nie, nie niż, <laughs> nie, nie, nie niż, nie, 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 nie.
Mam miecz. Popatrzcie. A! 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 Jest! Pa, widzisz, mam dwa kotlety. Dla ciebie i dla mnie. A tu jest jeszcze jedna świnia.
Zabij świnkę.
No tak, zabiłem. Wiesz, że tu jest świń? Stary. Patrz, kolejna. Pyk, pyk, pyk. Kolejna.
Ej, Kordian, idziemy do tej jaskini?
Pyk. Tu też jest. No. Jakiej jaskini?
Ja pierdzielę.
Jakiej jaskini?
Chodź, idziemy do jaskini. Co za ty.
Ale której jaskini?
No i właśnie jeszcze nie ma żadnej jaskini. Ej, Kordian.
No właśnie, bo musimy jaskinię znaleźć.
Tu chodź.
Ale nie, stary, nie. Bo my musimy być tacy, wiesz, urban explorerzy i musimy znaleźć własną jaskinię.
Czemu nie? A, dobra. Dobra.
Nie możemy, stary, kopać, tak?
To słuchajcie, my szukamy teraz jaskini i widzimy się, jak znajdziemy. Dobra, słuchajcie, mamy już środę dzisiaj.
To dwa do mnie. Ło! Zombie!
Bije mnie! Chcę mojego braina!
Zostaw mojego Kordiana!
Brains! Wow! Wow! On mnie zabije zaraz. Dobrze.
Zombie!
Dziękuję.
Ej, Kordian, za tobą zombie jest! Zombie!
Jak za... Co ty Nie!
A nie, to ty!
Nie mam serduszka! Nie bij mnie! Mam dwa serduszka!
Serio? To nie.
Mam dwa serduszka!
Zjedz mięso.
Dobra.
Mięso zjedz.
Słuchaj, a faktycznie mam mięso. Nie! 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 Nie, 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 nie!
Uciekaj, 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 uciekaj.
Nie, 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 nie.
Tam też nie! Tu! Kordian!
Jak to nie? Tu jest jasno.
Kordian!
O, fuck, faktycznie. Ale ja nawet biegać nie mogę. Proszę, niszcz to szybciej, bo tam też są szkielety. Tam są szkielety, są szkielety, stary. Proszę cię. O, Jezus Maria. Ale to było przewalone.
Jakie emocje, nie? Dobra, Kordian, ja mam pochodnie, możemy iść.
O, shit. Ale nie, bo ogólnie... O kurczę.
<laughs>
<laughs> Odej.
Idę do ciebie. Ej, Kordian. <laughs>
Ojej, ojej, ojej.
O nie. Za grubo.
Dobra, ale to jest taki dobry przykład, jak nie robić survivala, no nie? Ej, bo w ogóle, stary, tu jest tyle węgla, my tych surowców nie zbieramy, bo potrzebujemy żelazo, żelazo,
Ej, stary, ja chyba laga mam. Bo ja stoję w miejscu.
żelazo. Mam żelazo! Ała, i mam też szkielety. I mam creepera. Czekaj! Wow! Kolejny idzie! Wybuchnij go! Nie, nie, musi wybuchnąć, stary. Niech wybuchnie. Ale nie tak. <laughs>
O nie.
Ojej. Dobra, mamy żelazo.
Dobra, chodź, idziemy do jaskini.
Tu jest żelazo.
O, dobra, czyli już pierwszy cel już mamy.
Hop. Jeszcze dwa, jeszcze jeden potrzebujemy, stary.
Dobra, a co wtedy będzie?
Dobra, no będziemy mieli nożyczki.
O! A co z nożyczkami można zrobić?
No wytniemy dynię. Ojej! Ej, tu jest stary spawner chyba. Ej, ja wszedłem za daleko, stary. Mam dwa żelaza.
Gdzie ty jesteś?
No ja gdzieś w jaskini jestem, biję się z... O nie! O nie, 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 o nie.
O, piątka, ja też jestem w jaskini.
Dobra, jestem u ciebie. Uff. Uff.
Survival, <laughs> ten pasie.
Tak. Tak. Mówię, że to jest przykład, jak nie grać w gry komputerowe.
O kurde.
Co jest?
<coughs>
Uff, dobra. O nie!
Uciekaj. Co on ma? Co on ma?
Zginąłem.
Jak on ma ten miecz?
Mam miecz. No normalnie, skraftował go sobie.
Kordian! Kordian! <laughs> Skraftował!
Kamil, nie giń! Kamil, nie giń!
Nie!
Trzymaj się, chłopie!
Półtora!
Kamil. O nie, o nie, o nie, muszę mieć twoje item. Ej, oni się zabijają między sobą. Czekaj, bo ja muszę... Stary, czekaj, mam twoje itemki. Nie, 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 nie.
Uff, dobra.
Uważaj!
Nie! Boże, mam jedno serce, stary!
Dobra, damy radę, stary.
Mam jedno serduszko, chodź, o Boże, tu, o nie, o nie, o nie, o nie, mam jedno serduszko, stary.
Damy radę.
To jest zły pomysł, to był zły pomysł. Czemu ty ich rączką klepiesz? O nie, o nie!
Bo nic nie mam, wszystko mi zabrałeś.
O nie! Jak wszystko ci zabrałem?
No ja nic nie mam.
Nie kłam!
No nie mam moich tych ikonek.
Jak to nie masz?
Ekwipunku, czy jak to się tam zwie.
Ja też nie mam.
No tak piątka, no to już, no to fajnie.
Dobra. Biję cię!
Tepaj się, Kordian, bo ja szybko zginę zaraz.
Dziękuję, Vaster. Bij go! Ej, dobra, stary, bo powiedz mi tak.
Dobra. No.
Masz może crafting? Pasnij tu <laughs> Dobra. <laughs> Dobra. Zrób, stary, proszę cię, piecyk.
Ej, stary, to jest teraz takie, wiesz co? Bo ja mam kilofa prawie na zniszczeniu.
No.
Mam 4 bruka. Teraz muszę zrobić tak, raz.
No.
O.
<laughs>
<laughs> Co to zrobiłem? Okej, czyli muszę teraz zrobić tak, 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 tak.
Musisz ogólnie, stary, wykopać.
No.
Musisz zrobić 4 cycle player.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, teraz patrz. Robimy tak. Ja jestem ogólnie wyszkolony do takich działań, bo już mi powiedzieli na początku mojego żywota, że będę do tego zatrudniony.
No.
Dobra, masz, przepala się już żelazo. Będziesz mógł sobie zrobić tam, bo ja w ciebie wierzę.
Mhm.
Bierz żelazo, bierz żelazo, stary. No kurde, nie stój tu, tylko bierz to żelazo!
No biorę żelazo, mam przecież jedno żelazo, człowieku, dlaczego ty bijesz?
Ale tu jeszcze masz.
No ty! Nie bij mnie.
Ale nie bij mnie, no. Ja chcę z tobą normalnie pograć w tego, a ty się kurde rage'ujesz. Weź to żelazo i... No.
No mam!
I teraz...
<laughs>
<laughs>
Dobra, daj mi dynię. Daj mi dynię.
Trzymaj, trzymaj, stary. Słuchajcie, jeżeli chcecie więcej takich szalonych filmów.
Ale nie, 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 pa. Pa.
Co?
Teraz pa, ubieramy na łeb. Patrz. <laughs> Cukierek albo psikus!
Cukierek.
<laughs> Masz. Masz.
Pik, pik, ha, ha. Także słuchajcie, jeżeli będziecie chcieli więcej takich szalonych, cudownych filmów, nie bij mnie, bo mnie zabijesz, to zostawcie łapeczkę w górę. Pobawię się troszkę w blowa. <laughs> No.
Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli ktoś nie subskrybuje was teraz.
A jeżeli ktoś nie subskrybuje Kordiana, to również zostawcie suba Kordianowi.
Macie czerwony przycisk. Tutaj macie czerwony przycisk, tutaj mam czerwony przycisk, patrzcie, jak on się porusza fajnie po ekranie.
No nie! <laughs> Już to widzę w montażu.
Vaster mnie znienawidzi, że o, tutaj i tu. Patrzcie, widzicie ten telefon? Tutaj jest przycisk subskrybuj, pa. I piu! I teraz tu jest przycisk, patrzcie, jak on się przewita, Vaster mnie bardzo dużo montażu.
<laughs> Nie. Ej, weź, przestań.
Pyk, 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 pyk.
No nie. Ej, Kordian, ile bierzesz za montaż?
I tam na dole, tam na dole macie przycisk subskrybuj.
<laughs>
<laughs>
Kordian, ile bierzesz za montaż?
A to po filmie.
Dobra, to...
<laughs>
Dobra, to słuchaj, mamy już tutaj kopalnię, mamy 12 minut już jakoś filmik trwa, albo 8 i nic nie zrobiliśmy, stary, nic!
No. No. Jak to nic? Dynię mamy.
Dobra, ja myślę, że znajdźmy diamenty. Jak znajdziemy diamenty, to myślę, że to będzie koniec tego filmu. Bo...
Nie, mamy dynię.
No dobra, ale szukamy diamentów, stary.
Mamy dynię.
Nie bij mnie.
Mamy dynię.
Nie bij mnie.
Mamy dynię.
Mam 2 HP.
Mamy dynię.
To stary, mam 2 HP.
Mamy dynię.
No. Stary, <laughs> weź się ogarnij.
<laughs> No dobra, to daj mi może jakieś drewno czy coś. Byłbym ci bardzo wdzięczny za to.
Ty będziesz moim ochroniarzem, trzymaj.
Jak? Nie będę się bawił w olejnika. Pa, mam miecz, ale jazda, no nie mogę. Wow! Mam miecz.
Cześć, że...
Ała! Ale mi w ręce strzeliło! Ała! Ej, nie!
O nie, głupi.
A!
Głupi jak nie wiem.
Ej, ała! A! Mi coś w szczęce strzeliło! Żuchwa chyba mi poszła!
<laughs>
A!
Serio?
No! A! O Boże!
Dobra, stary.
Ojej!
Masz zainstalowane mody, że jak chodzisz, to się rozświetla wokół ciebie?
Tak!
No to idziemy, stary, idziemy w kopalnię. Masz?
Daj mi pochodnie, czy coś.
Masz.
O!
Jedna ci starczy.
No tak, starczy mi jedna.
Dobra, idziemy, stary, idziemy w przygodę.
Ale szczęka mnie boli.
Czekaj, jeszcze tutaj tylko zrobię drugi kilo w sobie. Dobra. Masz kilofy jakieś?
Nie, mam nożyczki.
To zrób sobie coś ładnego.
Zrobię z tego... A daj mi jeszcze kobla jednego.
Czekaj.
Kobla.
Trzymaj.
Nie, jeszcze dwa, sorry.
Dobra, <laughs> trzymaj.
Dobra, dzięki, działa. Dobra, no to idziemy na przygodę.
Tu! Nie, stary, nie! W dół kopiemy.
Nie? Jak w dół? Pierwsza zasada Minecraftera. Nigdy nie kop się pod siebie.
Dobra, sorry, przepraszam. Ty jesteś tu Minecrafter? Dobra, ja się ciebie będę słuchać. Dobra, poczekaj, Kordian.
<gasps> Ej!
<laughs> Nie zostawiam jest.
Stary! Ej, ja się biję z zombie.
Co?
Marchewkę mi dropnął!
Ej, stary, co jest? A nie.
Wow! Co tu się dzieje?
Gdzie ty jesteś? Tu.
W jaskini.
O, dzięki za informację. Już biegnę za tobą.
Wow!
Co?
Tam jest creeper!
Ła! Uciekaj!
Stary! Tam lawa jest! Chodź do lawy.
O, tak, bo w przelewie są diamenty.
Pamiętaj.
<gasps> Ale wpadł.
Wow! Ale nie w takich okolicznościach.
Mhm.
Nie.
Skakać?
Nie.
Ja muszę stąd wyjść teraz.
Czekaj, zamknę oczy. Dobra. Złoto!
Gdzie ty masz złoto?
Tu było.
Złoto! Zawołaj mamę, że mamy złoto! Wołaj mamę. Ja bym zawołał swoją mamę, ale nie mam. Złoto! Wołaj mamę.
A mogę...
Wołaj mamę.
Nie, no to będzie cringe, ona mi powie zaraz. Mama! Nie, nie interesuje się mną.
<laughs>
Nie, ale serio, krzyczy. Bo się uczę z moim bratem, wiesz, nie chciałem nic mówić, wiesz, mama. No, pierwsza zasada i ten!
A.
No, ty jest! Nie, nie!
<laughs>
Jak my dzisiaj znajdziemy diamenty, Kordian.
Za to musicie zostawić łapkę w górę, słuchajcie, dobra, ale...
Czekaj, bo teraz premiera filmu mojego leci, to muszę sobie zobaczyć na telefonie, jak tam się dzieje, nie?
La la la! Premiera filmu! La la la!
Daj mi itemy.
Nie.
Dawaj! Dawaj item!
Nie. Nie masz psychy mnie teraz pacnąć.
No nie, no nie mam, bo wszystko przewalimy.
Dobra, masz marchewę, ona jest ważna.
Dzięki.
Masz kobla.
Czekaj, ja im napiszę tak. Jakby co, to nagrywam teraz Minecrafta, więc niestety, niestety nie będzie mnie teraz na premierze.
Fajny live teraz robisz.
Przepraszam i życzę miłego oglądania.
Oj, oj, oj.
Dobra. Dobra, napisałem! O, bo wiecie, teraz premiera jest z tych wyjaśnień z Kubiksem i wiecie, no. Dobra, o, dobra, dostałem te, dobra. A, zajumał sobie ten żelazny kilof, no patrz, ale nie niż...
Jak żelazny. Kamienny mam.
A nie, mam, a dobra, dałeś mi. Dobra, stary, idziemy. Kop, kop w dół, kop w dół, stary.
Are you śleping?
Kop w dół, kop w dół, kop w dół.
Dobra.
Pozdrawiam Kubiksa i Rypixa oraz Dominikę, którzy napisali XDDD, a to pa XD, oki, to się wypromuje, Vaster i Minecraft serduszko XD. No, pozdrawiam te wszystkie osoby, które tak napisały na premierze.
Masakra, Vaster. Jaskinia. Pa. Redstone. Ej, to będzie szybka akcja, bo zaraz będą gdzieś diamenty. Ja jestem w stanie...
No, tu muszą być diamenty, stary.
Ja dam sobie rękę uciąć, że tu idzie. Diamenty!
Ta, gdzie?
Diamenty!
Diamenty! Ty, ja cię obronię!
Wow!
Ja pierdzie.
<laughs> Dawaj, kop, możemy kończyć odcinek. Diamenty!
Kop, posuń się! Posuń się, stary! Posuń się, stary!
Diamenty!
Posuń się, stary!
Diamenty! Masz, kop!
Patrz, na bogato! Dobra, uwaga, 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 kopię.
Diamenty!
1, 2, 3.
Jest! Diamenty!
Jest! Piątka! Nie!
Nie wierzę!
Dobra, ja <laughs> myślę, Kordian, że to koniec tego filmu.
Nie wierzę! Brawo! Tak!
Ja myślę, że można zakończyć ten filmik.
Nasze diamenty.
Dobra, słuchajcie, jeżeli chcecie więcej takich filmików z naszymi Steve'ami, ty masz Steve'a u siebie, czy nie?
Wiecie co? Mam.
No, także jeżeli chcecie kolejną serię Steve'ów, albo inaczej, jeżeli chcecie kolejny jakiś filmik, a na pewno będziecie chcieli z Kordianem, ja wiem, że tu Minecrafter nie jestem i wiecie, content Minecrafta tutaj nie będzie, ale jeżeli jednak, to słuchajcie, zostawcie tutaj łapeczkę w górę, jeżeli tu będzie... Ile łapek? 5 łapek?
40 tysięcy!
40 tysięcy łapek w górę i jest druga seria, drugi odcinek z tego. Inaczej, nie będzie drugi, bo wiecie, survival nam nie pójdzie. Proszę was, napiszcie jakieś, kurcze, pomysły, jakieś challenge, coś, w którym ja się zmierzę z Kordianem, jak wiadomo, wiecie, ja jestem lepszy Minecrafter i w ogóle, pomimo że nie gram w gry, to wydaje mi się, że rozwalę Kordiana, także możecie dawać jakieś tutaj challenge dla nas, a ja się w tym miejscu żegnam. Wpadajcie jeszcze raz do Kordiana. Dziękuję ci, Kordianek, że ze mną wytrzymałeś tyle godzin, bo nie pytajcie, jak coś się w ogóle działo przed tym. Ja musiałem posprzątać w pokoju, musiałem w ogóle zresetować kompa, w ogóle duża akcja. Także dziękuję ci, Kordianek, że wziąłeś tutaj udział w tym filmie. Halo?
Znaczy nie, bo teraz tak kiwam główką i to tak będzie fajnie wkleić sobie do montażu, że kiwam główką.
Dobra.
Możesz mówić dalej.
<clears throat> I to będzie na tyle z tego filmu. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego filmu do końca. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzach fajne diaksy. My się z wami żegnamy. Trzymajcie się, do następnych filmów i siemanko!
Siema!
Dobra.
Ja pierdolę.
<laughs>